Witam. Dzisiaj tytuł, jakim jest Luck be a Landlord autorstwa TrampolineTales. Gra jest stosunkowo młoda, ponieważ swoją premierę na Steamie miała na początku tego roku. Jest to pierwszy tytuł tego studia, a sięgnąłem po niego za namową jednego ze znajomych. Grafika jest bardzo prosta, piksele można powiedzieć, że po prostu wylewają się z ekranu, aczkolwiek jest grywalna. Muzyka taka sobie nie przeszkadza, coś tam w tle brzdąka, ale niezbyt zwracamy na to uwagę. Dostępne jest także demo gry, tak więc nic nie stoi na przeszkodzie, byś sam spróbował, czy gra Ci podpasuje. O co w niej chodzi? Jest to gra typu roguelike, czyli każda rozgrywka jest całkowicie inna i niezależna od tych, które toczyliśmy poprzednio. Lądujemy tutaj w wynajmowanym mieszkaniu i naszym zadaniem jest pozyskanie kasy na to, żeby zapłacić za bieżący czynsz. Tak więc bohater ucieka się do czegoś, do czego nie powinien. Wciąga się w hazard i to właśnie jest naszym zadaniem. Grając w coś na wzór jednorękiego bandyty, musimy uzbierać pieniądze na opłatę bieżącego czynszu, przy czym tutaj napotkamy pewien problem, ponieważ właściciel stale podnosi wysokość czynszu. Gra polega na tym, że sami sobie tutaj dobieramy elementy, które pojawią się tutaj w trakcie losowania. One są odpowiednio punktowane, a raczej można powiedzieć, że mają różną wartość. I jeżeli znajdą się obok siebie, czy też jeszcze zyskamy odpowiednie modyfikatory, to ta wartość może się zwiększać, dzięki czemu pozyskamy większą ilość gotówki z każdego takiego losowania. I po zakończeniu takiego każdego z losowań mamy do wyboru jeden z trzech przedmiotów i musimy się zastanowić, który z tych przedmiotów będzie dla nas najbardziej odpowiedni, czy też można pominąć go w danej turze i zdecydować się go jednak nie brać. Przedmioty dzielą się właściwie, można powiedzieć, na takie dwa czy tam trzy kategorie. Są takie, które już zostają na stałe na planszy i jeżeli się pojawią, to będą dawać jakiś efekt, ale są też takie, które w połączeniu z innym elementem zostaną zniszczone, czyli usunięte z tej naszej puli posiadanych przedmiotów i zwykle wiąże się to też z pewnym zastrzykiem gotówki. Prócz samych przedmiotów, które tutaj lądują na planszy i są nam losowane, możemy też co jakiś czas dobrać takie, które będą wpływać na naszą rozgrywkę. I tutaj jest pewien problem, ponieważ nie za bardzo można planować do przodu. Dajmy na to, jeżeli weźmiemy przedmiot, którym jest dziecko, to jeżeli pojawią się cukierki, bańki mydlane, czy też jeszcze inny przedmiot, ono je zniszczy i dzięki temu będziemy zyskiwać znacznie większą ilość gotówki. Natomiast, jak już mówiłem, one zostaną bezpowrotnie zniszczone i po raz kolejny już na planszy się nie pojawią. I to w pewnym momencie stanie się problemem, ponieważ będziemy mieli coraz to więcej przedmiotów, które będą nam blokować miejsce i nie będzie można ich użyć. Dlatego w każdej z takich rozgrywek trzeba mniej więcej obrać sobie jakiś azymut i nim podążać. Z tym, że jak już mówiłem, gra jest bardzo losowa i wiele zależy od tego, jak dopisze nam szczęście. Jeżeli nie będziemy mieli szczęścia, to nie ma takiej opcji, w końcu nie będzie nas stać na czynsz i zakończymy rozgrywkę.
Jeżeli uda nam się przejść cały taki poziom, czyli jak tam mówiłem 12 kolejnych opłat, to wtedy mamy dostęp do kolejnego piętra i tutaj poziom trudności już nieco rośnie, ponieważ pojawią się kolejne modyfikatory, które troszeczkę utrudniają nam rozgrywkę. Jest to jeszcze gra wczesnego dostępu, tak więc nie wiadomo, jak ona się rozwinie i co jeszcze autor do niej doda, a sama taka jedna sesja, jedna taka ciągła rozgrywka trwa coś około 5, 10, może do 20 minut. Trzeba też wspomnieć o tym, że gra ma spolszczenie i to dosyć dobrze wykonane. Moja ocena? Myślę, że jest to jakieś 4 na 10, ale zaznaczam, jest to ocena pozytywna. Po prostu jest tutaj mało różnorodności, jeśli chodzi o rozgrywkę. Bardzo, bardzo wiele zależy od szczęścia, co mnie osobiście nie za bardzo pasuje, ponieważ wolę mieć jakąś kontrolę nad grą, a tutaj tak naprawdę ta kontrola jest ograniczona. Do przejścia mamy tutaj jakby 12 takich ciągów, 12 opłat, które musimy wnieść i to kończy samą grę. Tak więc później zaczyna się powtarzalność i pewna taka nuda, ponieważ wszystko już praktycznie żeśmy widzieli. Bardzo wiele zależy także od tego, czy znamy elementy, które mogą się pojawić na planszy oraz tego, jak one między sobą tutaj współgrają i jak można wykorzystać dany zestaw. Stopniowo poziom trudności rośnie, tak więc jeśli będzie możliwość, części elementów trzeba będzie się pozbyć, czy też wymienić je na coś bardziej dochodowego. Tak więc tytuł może dobry na kilka rozgrywek, ale bardzo szybko ci się znudzi. Prosta gra, która starczy maksimum na kilka wieczorów, a później odejdzie w zapomnienie. Gra obecnie na Steamie kosztuje 36 zł i to jest jej regularna cena. Dostępna jest także na Humble Store, aczkolwiek w nieco wyższej cenie i ceny wyższe także są, jeśli właśnie chodzi o keyshopy. Jeśli chodzi o historię cen, to tutaj była jakaś minimalna wyprzedaż, pewnie na starcie gry, a później już bez zmian i cały czas trzyma tą samą kwotę. Jeśli chodzi o ceny w innych krajach, to niestety Polska jak zawsze na szarym końcu. Gra nie była niestety jeszcze bundlowana, stąd jej wysokie ceny. Jeśli chodzi o aktywność dewelopera, to tutaj widzimy, że ten jest nadal aktywny i co jakiś czas pojawiają się nowe patche i rozwinięcie kontekstu, który jest w grze. Gra po instalacji zajmie około 304 MB na dysku, natomiast jeżeli będziemy chcieli ją pobrać, to do pobrania będzie 208 MB. Jeśli chodzi o oceny graczy, to tutaj na 2280 ocen mamy 90% ocen pozytywnych. Jeżeli natomiast spojrzymy na całość, to mamy także 230 negatywnych i z tego co widzę, to prawie wszystkie to są oceny wystawione przez graczy chińskich. Tytuł nie posiada na chwilę obecną ani kart, ani też żadnych osiągnięć dostępnych do pozyskania.
Nie ma także żadnych ikonek ani teł w sklepie z punktami. Jeżeli spojrzymy, ile osób w to gra, to aktualnie patrząc na okres 3 miesięcy, to mniej więcej trzyma pulę minimum 500-700 graczy grających równocześnie. A How Long to Beat jedna osoba określiła, że 2 godziny zajęło przejście gry. Mnie mniej więcej też tyle zajęło, z tym, że przypominam, jest to przejście jakby takiego jednego poziomu. Wtedy trafiamy na drugie piętro, aczkolwiek jak już mówiłem, wtedy mamy straszną powtarzalność elementów, ponieważ wszystko, co praktycznie było, to już widzieliśmy. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda, jeśli masz chęć <laughs> zawalczyć o jakąś grę, jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.